Zapraszamy na scenę Kingę Biernacką, która jest autorką książki Staś Odkrywca. Zapraszamy tutaj do nas. Kinga, chciałabym, żebyś nam opowiedziała, na którym teraz jesteś etapie swojej drogi, jak rozpoczynała się Twoja przygoda z książką, którą tutaj tak mamy. Jest oczywiście książka i żebyś nam opowiedziała o sobie.
W pierwszej kolejności bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie. Obecnie wybieram się na studia. Będę studiowała na Uniwersytecie imienia Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie na kierunku psychologia. Jest to w sumie związane z książką, bo jednak w liceum gdzieś tam szukając swojej drogi, swojej kariery na przyszłość, zaczęłam zastanawiać się nad tą psychologią. Gdzieś tam zaciekawiało mnie spojrzenie ze względu na psychikę ludzką. No i gdzieś tam, jak usłyszałam tutaj od pani Samojluk, że jest taka możliwość, aby zgłębić psychikę dziecka i przedstawić ją jeszcze w takiej formie dla dzieci, gdzieś pomyślałam, że mogę się spróbować i chciałam podjąć się tego wyzwania. I chyba mi się udało.
Myślę, że tak, skoro mamy dowód, tak?
Jest coś, tak, coś powstało.
Mamy dowód. W międzyczasie też chciałam podziękować panu Darczukowi, bo włączył się w organizację konkursu i to on właściwie przeprowadzał ten konkurs i dzięki temu Kinga, tak, <laughs> ma tutaj książkę. Poprosimy, żebyś rozpoczęła nam czytać ten tekst. Dobrze?
Oczywiście, bardzo dziękuję. Jeszcze poproszę jedną osobę do pomocy.
Mhm.
Dziękuję. Poznajcie Stasia, Stasia Staszica, małego odkrywcę i wielkiego podróżnika. Choć był mały, to o wielkich myślał planach. Chciał zostać malarzem, pisarzem, kanclerzem, rycerzem i piosenkarzem. Uczył się w Poznaniu i został księdzem. Nieść pomoc ludziom. Takie miał postanowienie. Uczył się dalej. Najpierw we Francji, a potem w Niemczech. Jako podróżnik zdobył dwa pasma górskie, Apeniny i Alpy. Podróże tak mu się spodobały, że po powrocie do Polski skierował się do Austrii, a potem do Włoch. Zwiedził też Czechy, Anglię, a nawet Holandię. Na swojej drodze spotkał wielu nieszczęśliwych ludzi. Chcę, żeby wszyscy byli szczęśliwi. Postawił sobie kolejny cel. Chłopiec skrupulatnie pomagał biednym ludziom. Głowę miał pełną pomysłów i serce pełne zapału.
Chciał dokonać rzeczy wielkich. Został więc reformatorem. Reformować cały świat i poprawić jego ład. I jak świat długi i szeroki, wszystkie jego śledzić kroki. W wolnych chwilach udawał się na górskie szlaki. Szukał tam motywacji i nowych pomysłów. Staś był bardzo odważny. Nikt nie odwiedzał gór, wszyscy się ich bali. Chłopiec przemierzył bezkresne Tatry wzdłuż i wszerz. Całe 3 tygodnie przemierzał szczyt po szczycie i górkę po górce. Stęskniony świeżego górskiego powietrza powracał w Tatry Wysokie i Beskidy Zachodnie.
Pewnego razu, siedząc na skale i podziwiając bezkresne niebo przebijane szczytami potężnych gór, postanowił, że chce poznać je jeszcze bliżej. Podczas wędrówki zaglądał do każdej dziury, jaskini, rzeki i stawu, poszukując nowych rzeczy do odkrycia. Najbardziej zaintrygowały go kopalnie soli. Szybko przypomniał sobie, jak mama opowiadała mu historię o świętej Kindze, takiej wielkiej królowej, która sprowadziła sól do Polski. Odwiedzając Borysław, znalazł taką brzydko pachnącą ciecz, ropę naftową. Szybko zanotował zaobserwowane zjawisko i pobrał próbkę do badań. Staś chciał podzielić się wszystkimi odkryciami. Postanowił napisać książkę, aby wszyscy mogli poznać jego ukochane góry. Chcąc podkreślić swoje dzieło, nadał mu wyjątkowy tytuł O ziemiorództwie Karpatów i innych gór i równin Polski. Wszyscy bardzo się cieszyli i dziękowali Stasiowi, że mogą nauczyć się tylu niebywałych rzeczy. Mały odkrywca postanowił sporządzić pierwszą mapę przedstawiającą budowę polskich gór, żeby każdy mógł je poznać. Chłopiec bardzo się cieszył, że dzięki niemu wszyscy mogą się uczyć. Młodzieniec chciał zrobić jeszcze jeden krok w tym kierunku i założyć szkołę. Staś starał się o powstanie szkoły akademiczo-górniczej i odniósł wielki sukces. Stanisław został twórcą szkolnictwa wyższego i spełnił swoje marzenie. Dzięki niemu inne dzieci mogły się uczyć i poznawać nowe rzeczy, tak jak on.
Dziękujemy bardzo.